Po kiepskim S T R.
Jak zobaczycie szczegóły, to zadrżycie. Majstersztyk. Szukajcie tego, a będziecie szczęśliwi.
Miasta Rytm. Tylko w Canal Plus i Canal Plus cztery K.
Te czarne worki to tak trochę jak dla trupa, nie? Umiera nasza cywilność.
Właśnie, nasza wolność.
Wodę wam wydamy, jeść wam też damy. Swojego nic nie potrzebujecie.
Na pewno momentami może być ciężko.
Jeżeli ktoś ma trzymać broń i zabijać innych ludzi, to jest jednak trochę przerażające.
Rekruci. Tylko w Canal Plus i Canal Plus cztery K.
Dziękuję za to, żeście przyjechali.
Ludzie dla mnie są inspiracją, są światłem, lustrem, odbiciem. Po prostu kocham ludzi.
Ja, ale w ogóle nie zrobiliście już taki czad, niespodziankę.
Ludzie się otwierają, od ludzi się uczę, spotykam bardzo ciekawych ludzi.
Super to wygląda.
Wiele takich rozmów, które odbywam w trakcie zabiegów, powoduje nawiązanie różnych kontaktów, przyjaźni i to jest chyba wspaniałe w tym, co robię.
Wiesz, jak ja się cieszę, jakbym mogła, to bym ci skoczyła na plecy i bym... Dziękuję.
Chwile szczęścia tylko w Canal Plus.
A właśnie tego mi było trzeba.
Złoto i brąz, dwa polskie medale w finale rzutu młotem. W Dausze swoje czwarte już Mistrzostwo Świata zdobył Paweł Fajdek, Wojciech Nowicki. Z kolei tuż po konkursie sklasyfikowany był na czwartym miejscu. Jednak po proteście naszej reprezentacji okazało się, że inny zawodnik spalił swoją najlepszą próbę i tym samym drugi z naszych reprezentantów awansował na podium.
Szpital to w tej kampanii najważniejsze miejsce.
dziesięć procent spraw kończy się na korzyść klientów i tych spraw generalnie jest mało, bo tak jak mówiłem, no kilkanaście tysięcy z tych ośmiuset tysięcy frankowiczów poszło, czy z czterystu pięćdziesięciu tysięcy kredytów.
Dzisiejsze posiedzenie odbyło jedynie wygłoszeniu
O, zaczyna się.
pewnej liczby wyroków
Będziemy trzymać, jak to się mówi, rękę na pulsie. Tam kilka spraw oczywiście T S U E rozpatruje. Co chciałem powiedzieć, na razie niewielu poszło do sądu i teraz może być fala tych pozwów, bo będą mieli podkładkę klienci.
oraz przedstawiciela sekretariatu. W dniu dzisiejszym nie mamy opinii rzeczników do odczytania.
Patrzcie, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł właśnie tak. Załatwiamy teraz mój kredyt frankowy.
I może nie byłoby takiego problemu, gdyby była stabilność na rynku walutowym, ale waluty jest ryzyko.
Mogę zatem bezpośrednio przejść do
To ry, ryzyko.
Stabilność na rynku walutowym to jest o, o, oksymoron.
wygłoszenia dzisiejszych wyroków.
Bardzo, do, bardzo dobrze to określiłeś i faktycznie tak jest, patrząc chociażby na to, co było w dwa tysiące ósmym roku, kiedy to największy był popyt na kredyty frankowe, ale też największa podaż, czyli co?
Będę niezmiernie wdzięczny, jeśli wszyscy obecni na sali zechcą wyłączyć
Czyli banki oferowały swoim klientom, chodźcie, bardzo proszę.
telefony komórkowe. Ja sam też.
Historia Polski. Jak miał na imię syn Mieszka Pierwszego, który po jego śmierci przejął władzę?
Władysław.
Bolesław Chrobry.
Do wątku odpowiedzialności wiceministra Piebiaka za aferę hejterską w rozmowie Piaseckiego odniósł się dzisiaj wiceminister Michał Wójcik. Ten fragment rozmowy za kilka chwil to kłopoty techniczne, których na razie nie jesteśmy w stanie przeskoczyć.
Artykuł sześć ustęp jeden Dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy trzy
Jest, jest wyrok, mamy jakąś techniczną zawieszkę, zaraz tam wrócimy.
A C stoi na stanowisku, że takie unieważnienie wywołałoby niekorzystne skutki dla konsumenta.
O.
Zostawić konkurencję daleko w tyle. To cel uczestniczek konkursu na najpiękniejsze pośladki. W Meksyku tytuł Miss Boom Boom zdobyła dwudziestodziewięcioletnia Brazylijka. Decyzja jury dotknęła reprezentantkę Włoch, która dobre maniery ewidentnie miała w czterech literach. Kobieta zerwała zwyciężczyni szarfę i obsypała ją gradem obelg. Do akcji wkroczył prowadzący galę, który zaprowadził na scenie porządek. Właścicielka najpiękniejszej pupy nagrodzono błyszczącą tiarą i opiewającym na dwanaście tysięcy dolarów kontraktem reklamowym. Tyle dobrego, oby tylko nie poprzewracało jej się w głowie.
Teraz popyt będzie bardzo duży, a podaż będzie taka sama, to rynkowe mechanizmy sugerowałyby, że może być, może być drożej.
Odzwierciedlić w naszych stawkach.
No nic oczywiście nie wypominając, ale to jest kwestia też ważna dla konsumentów i dla tej Tak, dokładnie.
Znaczy my musimy... My...
Tutaj telewizja na żywo, czyli ja zrobiłem efektowny, efektowną katastrofę z kubkiem z kawą. Mateusz, przepraszam cię bardzo i naszych, na, na, naszych widzów, ale kawa już dzisiaj chyba niepotrzebna w wielu polskich instytucjach i w wielu polskich bankach.